Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kazumi i witam Was w takim filmiku, można powiedzieć, że spoilerowo-newsowym, ale bardziej newsowym, gdyż SSO samo udostępniło bloga październikowego o głuchych lasach. Mamy mnóstwo spoilerów zdjęciowych, jak generalnie będą się prezentować głuche lasy. W nowym lesie będzie mnóstwo nowości. Jeśli jesteście ciekawi, to koniecznie obejrzyjcie cały mój materiał, pozostawiając przy tym łapencję w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. A ja Was już zapraszam do oglądania. Generalnie nie wiem, od czego mam zacząć, ale to, co będę Wam teraz opowiadać, jest wzięte z blogu, ale posłużyłam się tutaj jednym fajnym postem na grupce facebookowej Star Stable Online Polska, gdzie jedna tutaj osóbka po prostu w konkretach opisała, co w tym blogu jest. Nie ukrywam, że teraz, kiedy to nagrywam, jest późna pora i naprawdę, żeby teraz te, wiecie, wszystkie zdania przeczytać, wyciągnąć konkrety i żeby to się razem ze sobą <laughs> kleiło, to naprawdę jest wyczyn. Najpierw zacznijmy od tego, od czego właśnie Star Stable zaczęło tutaj nas informować, w tym oto październikowym blogu. Generalnie teraz event halloweenowy nie był czymś nowym. Event po prostu był bez większego nowego kontentu czy jakichś nowych zadań. W tym roku nie mieliśmy zablokowanych portali, ale to, co było rok temu, to jest i w tym roku, bo zespół skupił się głównie na naprawieniu błędów, na małych poprawkach oraz aktualizacji właśnie tych głuchych lasów, a także zaczęli pracę nad eventem zimowym. Jedynym takim nowym wątkiem na evencie halloweenowym był klimat czarownic, czyli nawiązanie do zadań fabularnych, czyli po prostu czarownic Wala. Przykładowo wyścig stracha na wróble wyglądał właśnie tak, jak widzimy. Są te różne pioruny, niebieskie takie ogniki i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jak zagrywka czarownicy, czyli druga wersja po prostu zagrywki jakby Thompsona. A okruchy duszy dołączyły jako druga waluta festiwalowa. Drugim bardzo ważnym tematem, właśnie tym głównym, są głuche lasy. Teren przez zmianę ma wydawać się o wiele większy. Tutaj w ogóle mistrzostwa Valedale zostaną usunięte, ale będą zaktualizowane w przyszłości. Wypasowały no oczywiście do nowego otoczenia.
Jednak teraz chcą się skupić na ważniejszych rzeczach, czyli na magii i na nadanie życia lasu. Tutaj będziemy mieć takie różne zadanka właśnie w tym lesie. Taka, no, można powiedzieć, że reputacja. Będziemy mieć ścieżki druidów, które możemy rozwijać, droga fantazji oraz droga runologii i ogrodnictwo, które zostanie nadane w przyszłości. Chcą najpierw upewnić się, że system będzie dobrze działał. A system, który pozwala na levelowanie ścieżek w dowolnej kolejności, gra pozwala nam wybrać, na której najpierw chcemy się po prostu skupić. Czyli wybór ścieżki jest dobrowolny. Tutaj jest też bardzo ważna informacja, że uwaga, magiczne konie i zwierzaki nie utrzymują już swoich rotacji. Tak jak wiemy, co miesiąc była taka rotacja, że raz były takie magiki, później były inne magiki i to był właśnie taki cykl miesięczny. To teraz będziemy mogli kupić, uwaga, konie magiczne po zaniżonej cenie w głuchych lasach. Dopiero po tym, jak zdobędziemy ich zaufanie za pomocą wykonywania ich questów, które będą dostępne blisko wioski Valedale. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że szczerze, generalnie konie magiczne no są takim unikatem i moim zdaniem, jeśli jakieś konie magiczne są w grze, to powinny być one jednorazowo. Fajnie ze strony SSO, że oni je tam kiedyś dodadzą ponownie. Jak już czytałam opinię, wielu tutaj ludziom się to nie spodobało. Szczerze mi się to też troszkę nie podoba, bo jeśli ktoś kolekcjonuje wszystkie magiki, no to trochę kicha, że teraz będą wszystkie dostępne w jednym miejscu ze zwierzakami i w obniżonej cenie. Tylko jedynym warunkiem jest to, żeby zdobyć ich zaufanie poprzez robienie zadanek. Ale dobra, przejdźmy dalej. Nowe głuche lasy zawierają nowe duże jezioro, głęboki zarośnięty las, kamienisty obszar górski, nowe wodospady wpadające do rzeki Silver Song. Tutaj są właśnie takie fajne zdjątka ukazane. I architektura wioski na razie się nie zmieni. Teraz obecnie będą się skupiać na lesie, ale kiedyś wioska otrzyma swoją aktualizację, gdyż w 2024 roku dodadzą więcej kontentu, czyli jakieś sekrety, o wiele więcej gameplayu, przedmiotów, no i rzecz jasna różnych zadań. Tutaj właśnie mamy taką rozpiskę tych oto zadanek. Jak widzimy, mamy tutaj level pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty.
Na początek jest taka ikonka właśnie świetlika, później są jeszcze takie dwie inne. Nie wiem, co one tutaj mogą oznaczać, no ale generalnie tutaj widzimy, w tych kółeczkach są takie różne właśnie pewnie do questów, tutaj jest jakaś torba na siodło, może to jest jakaś nagroda, coś tego typu. Później tam są jakieś też włosy, na przykład w trzecim levelu. Jest również ikonka konia, która może oznaczać, tak przypuszczam, właśnie to zaufanie do tych koni magicznych. Mamy jakieś roślinki, to właśnie te świetliki, znowu jakieś zadanko. Tutaj mamy na przykład w levelu czwartym jakieś ubrania, siodło, a piąty level tutaj oznacza chyba takie całkowite zaufanie. Najwyższe pewnie tych koni, no tak podejrzewam, nie? Ale generalnie bardzo mi się to podoba, że na nowym terenie będzie co robić po prostu. Nie dość, że jest on zmieniony, będzie naprawdę ładny, to jeszcze będą zadanka, czyli bardzo, bardzo na plus. Tutaj na koniec dam Wam jeszcze taką zajawkę, co SSO niedawno wstawiło na swojego Instagrama, czyli taki urywek po prostu tej roślinności w głuchych lasach. Także pamiętajcie, odnowione głuche lasy będą już 15 listopada. Ja się mega nie mogę doczekać, jestem naprawdę mega ciekawa tych wszystkich zadanek. A jeszcze tak na sam koniec tutaj Wam pokażę taki spoiler od CC Creations. Jakie kreacje nas generalnie tam będą czekać. Oprócz tego możecie pamiętać też, jak był taki spoiler właśnie dość niedawno o takich kolczykach na uszy właśnie z korzeniami. To tutaj w tym spoilerze właśnie będzie to ukazane, więc to będzie do uzyskania w Głuchych Lasach. A piosenka w tle to jest nowa piosenka Głuchych Lasów, tak w razie czego. Tutaj też na filmiku mamy ukazane różne animacje, co nasza postać będzie robić. W głównej mierze ogrodnictwo, tak jak widzimy. Więc tutaj przez to możemy też się domyślić, na czym będzie to po prostu polegać.
Tutaj na koniec mamy również mapkę. Tego tak w skrócie Wam powiem, że tak. Teraz 8 listopada będą te nowe konie holenderskie gorącokrwiste. No a od 15 listopada, o którym już wiemy, będą pojawiały się aktualizacje związane z głuchymi lasami. Na razie tyle wiemy. Tutaj też na tych fotkach są jakieś roślinki, ta natura oraz na przykład wodospad. Także moi kochani, to jest na tyle z informacji. Mam nadzieję, że fajnie się mnie słuchało. Starałam się. Będę bardzo wdzięczna za łapencję w górę, subskrypcję. No i pozostawcie również dzwoneczek, żeby po prostu być na bieżąco właśnie z takimi fajnymi informacjami na moim kanale. Zostawcie również komentarz z waszą opinią na temat głuchych lasów i napiszcie też, czy nie możecie się doczekać. Także trzymajcie się i do następnego.